Gdzie mieszkają emocje? Ciało i umysł są ze sobą połączone, dlatego wpływają na siebie nawzajem. Nasze ciało reaguje na to, co dzieje się w głowie. Z kolei to, co czuje ciało, wpływa na nasz umysł. A zatem emocje mieszkają zarówno w umyśle, jak i w całym ciele. Często się zdarza, że kiedy ciało czuje się senne lub głodne, umysł reaguje złością i irytacją. Kiedy czujesz się zły lub zirytowany, spróbuj zadać sobie kilka pytań. Czy na pewno zjadłem śniadanie? Czy piłem dzisiaj wodę? Czy się wyspałem? Być może, gdy zaspokoisz te proste potrzeby, twój nastrój zaraz się poprawi. Czy wiesz, że irytację i złość możesz odczuwać w konkretnym miejscu w ciele? Zastanów się, jak reagujesz na różne sytuacje. Poszukaj miejsc, w których mieszkają twoje emocje. Dzięki temu lepiej poznasz samego siebie. Każdy odczuwa swoje emocje inaczej, w innych miejscach. Na przykład złość może się objawiać jako ciężar na klatce piersiowej lub mrowienie w rękach. Tak samo radość możesz odczuwać jako przyjemne ciepło w brzuchu albo jako lekkość w nogach. Ekscytacja to dla niektórych pulsowanie w głowie lub pobudzające wypieki na twarzy. Zdarza się, że odczuwanie niektórych emocji jest nieprzyjemne. Ciało staje się sztywne i spięte. Ciężko się wtedy skupić. W takich sytuacjach możesz wykonać proste ćwiczenie. Kolejno napinaj i rozluźniaj mięśnie. Dzięki temu zrelaksuje się zarówno twoje ciało, jak i umysł. Podobnie działa świadome oddychanie. Skupienie na każdym wdechu i wydechu uspokaja, pozwala przerwać lawinę myśli i emocji.